Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat gruczołów zapachowych u chomika. I ogólnie dzisiaj testuję taki rodzaj nagrywania jakby <laughs> filmu, który już testowałam w przypadku chomików, które miałam na dom tymczasowy. I właśnie zrobiłam taki ala wybieg, dzięki któremu po prostu będziecie mogli zobaczyć Vanisha. I myślę, że to jest fajna sprawa, bo zazwyczaj on po prostu śpi. On będzie sobie tutaj chodził, ma trochę miejsca, to jest spód od klatki 120. Mam nadzieję, że nie będzie próbował wychodzić. I tak jak powiedziałam, temat gruczołów zapachowych u chomików. Dlaczego w ogóle stwierdziłam, że nagram film na temat gruczołów chomiczych? A to dlatego, że bardzo często widzę na grupach, bądź dostaję w ogóle prywatne wiadomości o właśnie te gruczoły zapachowe. A mianowicie najczęściej dostaję po prostu wiadomości typu: ojejku, pomóż mi, mojemu chomikowi zrobił się jakiś guz, mój chomik ma jakąś ranę, albo mój chomik ma jakiś ropień. Ostatecznie po tym, jak poproszę Was, abyście wysłali mi zdjęcie, bardzo często wychodzi na to, że są to właśnie gruczoły, które mylicie z wszelkimi różnymi takimi dziwnymi, strasznymi rzeczami. Dlatego też stwierdziłam, że warto będzie poruszyć tutaj ten temat, żeby po prostu Wam przekazać trochę informacji. Generalnie każdy chomik ma takie gruczoły, jednak są one inaczej rozmieszczone w zależności od gatunku. Chomiki karłowate mają je na brzuchu, wyglądają w sumie tak jak pępek, natomiast chomiki syryjskie mają je po bokach ciała. No i pytanie, po co w ogóle chomikom są takie gruczoły? Otóż służą one im do oznaczania terenu swoim zapachem i u samców te gruczoły są trochę bardziej widoczne niż u samic, po prostu łatwiej jest je dostrzec. No i zarówno u chomików syryjskich, jak i u chomików karłowatych te gruczoły właśnie pełnią dokładnie tę samą funkcję. Teraz coś, na co chciałabym zwrócić szczególną uwagę, to jakby stan takiego gruczołu. Ja postaram się Wam tutaj przy montażu wrzucić zdjęcia właśnie dla porównania takich gruczołów, żebyście mogli dostrzec tę różnicę. Czyli jeżeli gruczoł chomiczy jest czysty, ładny, bez żadnej wydzieliny, no i ogólnie wszystko jest w normie, to nie ma żadnych powodów do niepokoju. Problem pojawia się wtedy, jeżeli z gruczołem coś zaczyna się dziać. No i oczywiście wiele rzeczy może się z nim dziać, więc jeżeli tylko coś nas zaniepokoi, no to już musimy pamiętać, żeby tego nie lekceważyć. Taki gruczoł może się na przykład zapchać, to jest chyba takie najczęstsze u chomików. Już chciał wyjść, już chciał tutaj się wspinać po bokach. <laughs> Trzeba go mieć cały czas na oku. No i tutaj niestety bardzo, bardzo częstym błędem jest grzebanie i inne próby oczyszczenia samemu gruczołu. I pamiętajcie o tym, że samemu nic nie robimy, bo tutaj wiem, że wiele ludzi na przykład bierze patyczki do uszu i grzebie, grzebie w tym i naprawdę możecie zrobić ogromną krzywdę chomikowi, jeżeli sami będziecie próbowali cokolwiek robić z tym. Najlepiej jest oczywiście wybrać się do weterynarza specjalisty, powiedzieć, co jest nie tak, co dostrzegliśmy. No i on oczywiście zajmie się tym gruczołem, więc pamiętajcie, żeby nic nie robić na własną rękę, naprawdę. Ponieważ sami, tak jak powiedziałam, jeżeli nie mamy doświadczenia, Możemy zaszkodzić chomikowi i spowodować na przykład stan zapalny. Ja bym Wam pokazała na żywym przykładzie taki gruczoł, jednak nie chciałabym Wanisza teraz stresować. Po prostu wrzucę Wam te fotki do filmu. Więc generalnie chciałam Wam po prostu przybliżyć ten temat. W ogóle zobaczcie, jak on śmiesznie zmienia futerko. Nie wiem, w sumie tego nie widać, ale od dołu jest tutaj brązowy, a na górze jest czarny. Śmiesznie, śmiesznie. No i mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości i obawy, jeżeli takowe mieliście, bo tak jak powiedziałam, dostawałam naprawdę wiele różnych wiadomości, gdzie baliście się o jakieś nowotwory i inne takie rzeczy, więc teraz już mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, że tutaj chomiki mają takie gruczoły i nie należy się bać, przejmować, jeżeli nic się z nimi nie dzieje niepokojącego. No i na ten temat to tyle, jednak chciałam Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, a mianowicie ten film nagrywam aparatem. Jest to pierwszy film nagrywany aparatem na ten kanał. Nagrywałam już na kanał KoliBer. Jednak ja jak na razie <laughs> mam trochę problem z tym, ponieważ nie znam się zupełnie na takich technologicznych rzeczach i nie wiem, czy ja coś robię źle, czy tutaj problem tkwi na przykład, no w sumie nawet nie wiem, w czym może tkwić problem. Po prostu te filmy na aparacie są bardzo fajne, super jakości i w ogóle świetne. Jak przegram je na komputer, tracą bardzo kolory i ogólnie jakość i no mam z tym dosyć duży problem. Jeżeli macie jakieś rady, to bardzo chętnie usłyszę, bo wszystkie ustawienia w aparacie wydają się ok. No i właśnie ten aparat dostałam na urodziny, jest naprawdę super. To jest coś, o czym marzyłam od dawna. Od dawna już właśnie o tym myślałam pod kątem tutaj YouTube'a, bo wszystko dotychczas nagrywałam telefonem. Chociaż nie twierdzę, że telefon nagrywał jakoś źle, bo był naprawdę spoko i byłam zadowolona z jakości i nadal myślę, że jak będę potrzebowała nagrać coś załóżmy poza domem, to będę sięgała po telefon, jeżeli nie będę miała aparatu przy sobie, bo właśnie fajnie jest mieć po prostu dwie takie opcje, więc będę tutaj jeszcze starała się działać, ale liczę naprawdę na Waszą <laughs> pomoc, bo już czytałam wszędzie, gdzie się da i no po prostu nie wiem, co mam zrobić, a wiem, że ten aparat naprawdę może mieć dobrą jakość, ale właśnie korzystając z tego, że ten aparat dostałam, no to oczywiście pocykałam trochę fotek zwierzakom. Waniszowi jest ciężko zrobić zdjęcia, bo to jest chomik i to jeszcze czarny, który jest dosyć ruchliwy. No i pewnie właściciele chomików wiedzą, że sztuką jest zrobienie chomikowi dobrego zdjęcia. Ale królikom robiłam również i wszystko było bardzo fajnie, naprawdę cieszę się. Więc trochę tych fotek też porobiłam oprócz nagrywania filmów. I słuchajcie, mam taką fajną sprawę, o której chciałam Wam powiedzieć, mianowicie o aplikacji. Już Wam pokazuję na telefonie. I zobaczcie, tutaj mam telefon, nie wiem czy widać, mam nadzieję, że widać. Jest to aplikacja LabiLab, tak jak tutaj widzicie. I pokażę Wam, na czym to wszystko polega, a mianowicie dzięki tej aplikacji możemy po prostu wywołać sobie zdjęcia, ale w takiej formie naprawdę różnej. O, jakieś powiadomienia. W różnej formie, takiej jaką sobie tylko wybierzecie. Tutaj mamy albumy i mamy różne opcje takich fotoksiążek, albumów, no i również różne opcje zdjęć. Takie tradycyjne zdjęcia i tutaj różne rozmiary oraz dana ilość zdjęć. Ja natomiast wybrałam zdjęcia kwadratowe. To są takie zdjęcia, bym powiedziała, instagramowe. I wzięłam sobie ten najmniejszy rozmiar, kwadraciki. I zobaczcie, tak one wyglądają. Wybrałam 90 zdjęć i po prostu wgrałam sobie zdjęcia z mojej galerii, które miałam. Właściwie to całe Instagramy wywołałam oraz różne inne zdjęcia, które po prostu chciałam mieć, tak wiecie, fizycznie, bo to jest bardzo fajna sprawa. Ten mi się już niecierpliwi i tutaj próbuję plan ucieczki rozpracować. Ale wracając jeszcze do tych zdjęć, ja bardzo lubię mieć zdjęcia fizycznie tak wywołane, ponieważ można z nimi stworzyć naprawdę różne fajne rzeczy i jest to po prostu uniwersalna sprawa. Na przykład można włożyć do ramek, czy zrobić sobie jakąś fajną ozdobę, czy komuś podarować takie zdjęcie, więc można być bardzo kreatywnym w tym temacie. Ja jestem wielką fanką wywoływania zdjęć, dlatego też to zrobiłam i chciałam Wam pokazać. Zobaczcie, zdjęcia przyszły do mnie w takich uroczych opakowaniach, no po prostu cudo. Stwierdziłam dlatego też, że Wam pokażę, bo tak bym Wam pokazała same fotki, a tu spójrzcie, tutaj mam różne takie przykładowe fotki. Chomicze, królicze, jakieś tam inne, naprawdę super, bardzo fajna sprawa, bardzo mi się podobają. No są takie właśnie typowo instagramowe, ale tak jak powiedziałam, są różne formaty, więc możecie sobie wybrać, jakie tylko chcecie. I bardzo właśnie wygodne jest to, że to wszystko jest w formie aplikacji i nie musicie wychodzić, że tak powiem, z telefonu, <laughs> ani z domu w sumie też, bo wszystko przychodzi Wam do domu w paczce i możecie bez żadnego problemu sobie zdjęcia, które macie aktualnie na telefonie, właśnie w ten sposób zamówić, wywołać, czy nawet jakąś fotoksiążkę na prezent. Super sprawa. No i zostawię Wam oczywiście w opisie nazwę aplikacji oraz również stronę internetową, na której możecie zrobić dokładnie to samo, co przez aplikację, jeżeli po prostu wolicie zrobić to na komputerze. I mam dla Was niespodziankę, a mianowicie kod promocyjny minus 20% na zamówienie właśnie w LabiLab. Zwyczajnie wybieracie sobie to, co chcecie zamówić, wgrywacie zdjęcia i później przy składaniu zamówienia będzie takie okienko, żeby wpisać kod promocyjny i tam wpisujecie ten kod, który Wam się w tym momencie <laughs> wyświetlił, czyli świat oczami chomika 20 i właśnie uzyskujecie 20% zniżki, więc myślę, że super sprawa. Tylko musicie pamiętać, że to obowiązuje do 27 września. Ja Wam oczywiście jeszcze to też napiszę w opisie, czyli ten kod oraz czas, do kiedy możecie go wykorzystać. Na Instagramie też Wam jeszcze na pewno dam znać, więc cieszę się, że dostaliśmy taki kod, który możecie sobie wykorzystać i wywołać zdjęcia zwierzaków, bo kto by nie chciał mieć swoich zwierzaków na przykład na ścianie. Dobra, więc to by było na tyle. Żegnamy się z Waniszem, bo on już tutaj ma powera niezłego. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!